Dziękujemy Ci, Ojcze, za ten dzień. Dziękujemy Ci, że jesteś z nami, że nas chronisz i strzeżesz. I chcielibyśmy też Tobie dzisiaj podziękować za całą moc Chrystusa, którą nam dałeś w Duchu Świętym. Za tą zdolność do robienia tych samych rzeczy, które robił Chrystus, będąc na ziemi, Panie. Dziękujemy Ci, że w Duchu Świętym dostaliśmy to wszystko i dziękujemy też Tobie, że uczysz nas tego używać i tym dysponować. Dziękujemy Ci, drogi Ojcze, za to, że jesteśmy szafarzami diamentów, skarbu, szafarzami czegoś cenniejszego niż najcenniejsza rzecz na tym świecie. Szafarzami krwi Chrystusa, Panie. I dziękujemy Ci też za to, że jesteśmy święci w Twoich oczach, że zostaliśmy do końca raz na zawsze uświęceni Jego ofiarą, dzięki czemu możemy mieć prostą, czystą i miłosną relację z Tobą, Ojcze. Dzięki krwi Chrystusa staliśmy się kimś więcej niż wojownikami Chrystusa, niż dziećmi Bożymi, niż uczniami Chrystusa, ale staliśmy się jedno z Tobą, Ojcze. I już nie wiemy, gdzie kończą się nasze myśli, a zaczynają Twoje, gdzie kończą się nasze uczucia, a zaczynają Twoje, gdzie kończą się nasze drogi, a zaczynają Twoje. Dziękujemy Ci, Ojcze, za to, że Ty i ja jedno jesteśmy. I że ta ofiara zapieczętowała nasze zbawienie raz na zawsze. I choćbyśmy do końca swoich dni mieli nic więcej nie dostać od Ciebie, to będziemy Tobie wdzięczni za tą jedną, jedyną ofiarę, która zrobiła wszystko, co powinna zrobić i do której nic nie możemy dodać, która jest święta, czysta, kompletna i doskonała. Bądź uwielbiony, drogi Ojcze, bądź wywyższony od głębin oceanów aż po szczyty gór. Amen.